Dzień dobry. Dzień życia ogrodnika amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek, jak pozbyć się mchu z kostki brukowej, trawy, chwastów. Zastaliście mnie w takiej pozycji na kolanach ze śrubokrętem w ręku i czyszczę tą kostkę brukową. Tak jak to robię, przy pomocy jakichś gwoździ, jakiegoś gwoździa, śrubokręta bądź czegokolwiek innego ostrego. I dzięki temu możecie wyczyścić kostkę z mchu, z chwastu, ale również z jakiegoś brudu. Tylko jeśli macie tej kostki tyle, że ta praca by trwała miesiąc bądź dwa i rosną wam chwasty, mech. I zobaczcie, sporo, naprawdę sporo kostki do czyszczenia. I jednym ze sposobów, a tu zobaczcie, takie chwasty, jednym ze sposobem jest wyrywanie. Wtedy, kiedy jest mokro, możecie próbować to wyrywać. Dla mnie syzyfowa praca. Są takie urządzenia na parę do sparzenia całych tych chwastów i tego mchu. Tak jakby opryskiwacz. Troszkę to kosztuje, ale widziałem to gdzieś u kogoś na jakimś filmiku, że tak właśnie pozbywał się chwastów. Skuteczności wam nie potwierdzę, czy ona jest, czy nie jest. Ja mam taką możliwość, że albo śrubokręt, gwóźdź i wszystko wyciągam, albo przy pomocy karchera. Tutaj mam kawałek zrobiony właśnie karcherem. Widać nawet, że ta kostka jest inna. Specjalnie zrobiłem kawałek, takie, takie miejsce karcherem wyczyszczone, ale za parę dni zaczynają te chwasty znowu tutaj wyrastać. Więc tylko na chwilkę zadziałał ten karcher. Wyciąganie ręczne ok, ale jest też inny sposób. Sposób na chwasty w kostce brukowej, na chwasty i na mech. I zaraz Wam pokażę, jak i czym będę to robił. Zapraszam na odcinek. Ja zastosuję taki środek Efekt dwadzieścia cztery H sześćset osiemdziesiąt E C. Zwalcza chwasty, mech, rośliny dwuliścienne, rośliny jednoliścienne i mech. Niszczy nadziemne części roślin, koncentrat. Uwaga, nie stosować na trawniku.
I w opisie działania pisze, że ten środek jest desykantem i nieselektywnym herbicydem o działaniu kontaktowym przeznaczonym do stosowania w ogrodach działkowych i przydomowych, w amatorskiej uprawie drzew owocowych, zwalczanie chwastów i odrostów, winorośli, zwalczanie chwastów oraz do zwalczania mchów na powierzchniach twardych i półprzepuszczalnych. Oczywiście jest instrukcja obsługi, w jakim stężeniu go rozmieszać. Na przykład do zwalczania mchu inaczej, do zwalczania chwastów też inne stężenie, bez glifosatu. Pierwszy efekt już po godzinie. Prezentuję Wam ten środek, bo chcę zobaczyć, jak zadziała i żeby było mi po prostu łatwiej w tej walce z mchem i chwastami w kostce brukowej, na kostce brukowej. Idę teraz rozmieszać ten środek do opryskiwacza z wodą, no i będę opryskiwał. Jeśli cokolwiek robicie z takimi środkami, warto używać środków ochrony osobistej, maseczek, okularów, rękawiczek. Ja tutaj na potrzeby filmu nie ubieram rękawiczki, ale będę tak bardzo ostrożnie lał. Jeśli obsługujecie jakiekolwiek opryskiwacze, to pamiętajcie, żeby do opryskiwacza nie dostawało się żadne zanieczyszczenia, jakieś drobinki, które mogą zapchać dyszę. Dlatego jest takie sitko. I tutaj wleję sobie ten środek. Ja zastosuję akurat całą tą buteleczkę pięćset mililitrów na około siedem litrów wody, między sześć a osiem, żeby zadziałało mi to na chwasty, bo na mech jest to stężenie mniejsze, ale na chwasty większe, mocniejsze po prostu. W związku z tym nalałem sobie tutaj to, uzupełniam to wodą pomalutku, żeby się to nie pieniło. Ja już jestem zwarty i gotowy do zastosowania oprysku na te chwasty i mech. Jeszcze tylko Wam powiem, że zgodnie z zaleceniem producenta tego środka taki oprysk należy przeprowadzić na suche rośliny, nie mokre, nie po deszczu i żeby też deszcz nie padał za niedługo. A takie ogólne zasady bezpieczeństwa to przy pogodzie bezwietrznej, jeśli to jest możliwe oczywiście, bo inaczej Wam to będzie w różne strony wiatr rozdmuchiwał, a nie chcemy, bo chcemy tutaj celować akurat w chwasty i w mech. I jeszcze ważna rzecz, producent akurat przy tym środku podaje, że w słoneczny dzień, czyli tak jak teraz, no nie stosujemy teraz oprysku na jakieś rośliny, to tutaj nie ma żadnych owadów latających. I jeszcze jest taki okres, kiedy tych owadów naprawdę jest niewiele, więc też im nie zaszkodzimy, bo ogólnie opryski drzew, krzewów, jeśli robicie, to robimy to zawsze gdzieś mniej więcej jak już się zbliża ku zachodowi, żeby tych zapylaczy było jak najmniej, żebyśmy im po prostu nie szkodzili. Ale tutaj mamy kostkę brukową, jeszcze to jest kwiecień, I tych owadów jeszcze nie ma tylu latających. No i musimy to zrobić o tej porze dnia, kiedy świeci słońce, jak producent podaje, więc nie mamy też innego wyjścia. I ja tutaj dokładnie spryskuję tutaj te wszystkie chwasty, dlatego że też producent mówi, aby dokładnie, dokładnie spryskać. Tak, i możecie to robić wybiórczo, jeśli macie takie miejsca, które chcecie bardziej zabezpieczyć od tego mchu, lub robicie to całościowo. No ale lepiej mniej tego środka dawać na powierzchnię, gdzie nie potrzebujecie. Tak, moi drodzy, nie będę umiał teraz mówić, muszę założyć maskę, żeby się tego nie nawdychać. A maskę taką dość porządną, nie jakąś szmacianą czy materiałową, tylko taką do takich rzeczy. Ja już dokonałem oprysku. Zobaczymy efekty. Może Wam tutaj dogram na przykład jutro czy pojutrze, jak to wygląda. Dzisiaj jeszcze jeden raz rzut oka. I teraz jesteśmy już na drugi dzień przy naszej kostce brukowej i chwastach, które tu rosły. Zobaczcie, jak środek zadziałał bardzo szybko. W ciągu jednego dnia te chwasty wyschły całkowicie i ten mech też tutaj następuje degradacja. Zobaczcie, cała ta kostka już jest, można powiedzieć, z wypalonymi tymi chwastami. Myślę, że to jest dość widoczne. I tutaj następne miejsce chciałem Wam pokazać, jak chwasty są wypalone na kostce i one po prostu wyschną. Już są brązowe. Gdzieniegdzie się jeszcze może zdarzyć, bo trzeba po prostu powtórzyć taki oprysk, no bo nie wszędzie dobrze to opryskamy. Ale myślę, że nieźle. O, że nieźle. I teraz mechanicznie będzie to można usunąć niedługo, bardzo łatwo. Może nawet przy pomocy miotły przy zamiataniu, albo przy, jakim, przy pomocy jakiejś szpachelki czy szpadla. Ale ważne jest to, żeby ten chwast nie odrastał w tym miejscu, bo gdybyśmy tylko mechanicznie go usunęli, to on by po prostu dalej tutaj odrastał w następnym czasie. I to wszystko, jak chodzi o podsumowanie działania środka. Jeśli podobał Wam się filmik, to zapraszam do subskrybowania kanału. Dużo ciekawych filmów na moim kanale się znajduje, ponad dwieście pięćdziesiąt filmików różnej materii. Sama nazwa wskazuje Dzień z życia ogrodnika amatora, czyli ogród, warzywnik, drzewa, krzewy, trawnik, ale również takie, takie porady, takie filmiki, jak sobie poradzić z jakąś rzeczą, która również na naszej posesji występuje.